Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj temat y, niesamowicie ważny, mianowicie y, chodzi mi o uświadomienie potrzeby higieny przy życiu seksualnym. Higiena to jest to, co nie chodzi tutaj o mycie rąk, które jest oczywiście niezmiernie ważne, bo mycie rąk jest ważne, jeżeli chodzi o kontakty międzyludzkie, podawanie sobie ręki, tak jak chociażby ten ostatnio, ten cały taki żółwik czy coś jest dosyć dobrą stroną, bo jednak ilość zakażeń przez to spada. Natomiast w przypadku współżycia musimy o higienie myśleć ogólnie i o wszystkim. Czyli myślimy również o higienie psychicznej, jak i higienie fizycznej. Higiena psychiczna polega na tym, że macie po prostu sprawdzonego partnera, z którym współżyjecie i jak gdyby ten aspekt tutaj jest dosyć mało istotny dzisiaj, natomiast pozostaje oczywiście higiena tak zwana osobista. Żeby można było w ogóle jak gdyby przygotować się do współżycia, to oczywiście oprócz tych elementów psychiczno czy warunków bytowych, również trzeba pomyśleć o przygotowaniu siebie jako osoby. Bardzo ważną sprawą jest to, żeby to współżycie sobie troszeczkę zaplanować, czyli innymi słowy, pójść sobie do toalety, umyć sobie ręce, opróżnić sobie pęcherz moczowy, umyć sobie wszystkie swoje, można powiedzieć, narządy za pomocą mydła i ewentualnie potem płynów higieny intymnej, a nie tylko płynów higieny intymnej, bo to nie wystarcza do mycia. Potem oczywiście dobrze byłoby jeszcze w międzyczasie, gdyby stolec oddać. Dlaczego? Bo jeżeli jest pęcherz moczowy i kiszka stolcowa pusta, no to jest mniej dolegliwości bólowych. To jest też bardzo niestety istotna sprawa. Bardzo ważną rzeczą jest, yy, można powiedzieć, przygotowanie się to higieniczne w, również w aspekcie mm, rozpoczynania jak gdyby powolnego, żeby nie dochodziło do otarć, tak? Bo jeż-, jeżeli doprowadzimy do tego współżycia w sposób bardzo gwałtowny, szybki, przy braku jak gdyby rozruchowym, to tak jak jechać samochodem od razu sto na godzinę bezpośrednio w zimie po włączeniu. Wiadomo, że ten silnik nam skróci żywotność, a w przypadku męskich i żeńskich, żeńskich problemów będzie dochodziło oczywiście do otarcia różnych naskórków, nabłonków, napletka, tudzież warg sromowych i innych dziwnych rzeczy i też by trzeba było tego wszystkiego unikać. Także przygotowanie psychiczne i fizyczne przy współżyciu jest może takim banałem, który każdy z was może znać.
Ale z drugiej strony, jeżeli sobie to weźmiecie na poważnie do serca, to będzie to bardzo ważne. Oczywiście muszę jeszcze wspomnieć, że używanie jakichkolwiek zabawek dodatkowo w przypadku współżycia też wymaga tego, że te wszystkie elementy, które macie, o, które, o, na przykład tutaj jest taki medyczny członek, to wszystko trzeba bardzo skrupulatnie umyć wodą z mydłem. Sama woda nie wystarczy. Jeżeli chcecie to jeszcze lepiej zdezynfekować, to ja proponuję użyć alkoholu izopropylowego albo kwasku mlekowego. Tak? To bardzo dobrze dezynfekuje wszystkie takie elementy i wtedy można oczywiście za pomocą czystych rąk to wszystko robić. To są może takie proste rzeczy, ale niesamowite ważne, dlatego na tym odcinku skończymy już na tych moich <laughs> wydumaniach i do zobaczenia i usłyszenia w następnych. Zasubskrybujcie kanał. Cześć!